Co w nim kocham najbardziej? Jego skórę. Uwielbiam jego skórę. I kiedy jest blisko mnie, ten jego nowy zapach jest taki zmysłowy, ma w sobie siłę. To tylko facet. Zapach jego skóry. Brut Instynkt. Zapach mężczyzny. Uwielbiam go. Brut Instynkt. Nowy zapach.
Nowy proszek E T A E D ze specjalnym aktywatorem. Teraz nawet w niskich temperaturach biel staje się jeszcze bielsza. Technologia T A E D. Nowy E. Bezwzględny dla brudu, łagodny dla kieszeni.
Wieża B dwa bije B siedem. Skoczek G cztery na F. I mat.
Stworzone tak, aby mógł się nim cieszyć każdy, bez względu na to, kim jest i co robi. Komórkowej Idea. W każdej chwili twojego życia tysiąc spraw. Jedna idea.
Tchibo dba, by kawa pozostawała w dobrych rękach od samego początku. Nasza pasja towarzyszy jej w długiej drodze. Dzięki naszemu doświadczeniu kawę Tchibo tworzą tylko najlepsze ziarna najlepszych kaw. Dziel z nami tę pasję. Tchibo. Podaj to, co najlepsze.
Wybór należy do Ciebie. Nowy Pantene Flexible, aby dotknąć i nie poczuć lakieru. Lub Pantene Firm, by doskonale utrwalić nawet najbardziej fantazyjną fryzurę. Pantene Flexible i Firm, każdy o trzech stopniach utrwalania.
Zapytaliśmy kichaczy, co jest najgorsze, gdy cieknie ci z nosa.
Jak się smarknie w chusteczkę, to ona potrafi, potrafi porwać.
Się porwać. Wycieranie nosa szorstką chusteczką to jest udręka.
Czy kichacze wyobrażają sobie chusteczkę wytrzymałą i miękką jednocześnie?
Oj nie, nie wyobrażam sobie tego.
Nie wynaleziono chyba nic takiego.
Teraz są nowe chusteczki Tempo. W odróżnieniu od zwykłych chusteczek Tempo składają się z czterech warstw. Dwóch super wytrzymałych wewnątrz i dwóch miękkich na zewnątrz. Więc gdy inne dawno by się podarły, nowe Tempo wytrzymują i możesz wydmuchać nos bez obaw.
No bardzo mięciutkie, delikatne, rzeczywiście, takich jeszcze nie miałam.
Chusteczki Tempo są miękkie i wytrzymałe.
Poleciłabym swoim córkom, przede wszystkim dzieciom i wnukom.
Dzieciom i wnukom.
Po prostu super.
Nowe chusteczki Tempo. Mocne, a nie zadzierają nosa.
Jeżeli nie zapewnisz swoim dłoniom właściwej ochrony, mogą szybko stać się suche i szorstkie.
Nowy krem Vaseline Intensive Care z aloesem i gliceryną przeznaczony jest specjalnie do pielęgnacji rąk. Dzięki gęstej kremowej konsystencji i udoskonalonej formule krem ten skutecznie nawilża i chroni skórę, przywracając gładkość i zdrowy wygląd nawet najbardziej zniszczonym dłoniom.
Vaseline Intensive Care. Skuteczna pielęgnacja suchej skóry.
Jeszcze do niedawna każdy skuteczny proszek do prania stwarzał ryzyko podrażnienia skóry, a proszek delikatny zazwyczaj nie był w pełni skuteczny. Nowy, przebadany dermatologicznie proszek do prania Cocolino Sensitive jest łagodny dla skóry, skutecznie usuwa plamy i pozwala osiągnąć idealną czystość. To czysta radość i czysta oszczędność. Duża torba jest wygodniejsza, a każde pranie kosztuje teraz mniej. Cocolino Sensitive. Łagodne, delikatne, zawsze skuteczne i oszczędne pranie.
Odchodzi od żony do innej, która spełni jego marzenie bycia ojcem. Szczęście nie trwa długo, gdy okazuje się, że jest śmiertelnie chory. Rozpoczyna się dramatyczna walka obu kobiet o mężczyznę ich życia. Śmiertelne zagrożenie. Dramat obyczajowy w środę o dwudziestej w R T L siedem.